Cześć! W tej części poradnika Jak to jest zbrojone skupimy się na gumach marki Westin, a konkretnie modelu BullTeez. Guma ta występuje w dwóch rodzajach. Pierwszy rodzaj jest zakończony klasycznym kopytem, a drugi twisterem, ogonkiem zakręconym typu twister. Gumy i zarówno jeden i drugi model w odpowiedniej wielkości zbroimy tak samo, ponieważ wszystkie wcięcia na haki offsetowe i wielkość korpusu jest tak naprawdę taka sama. Tak więc oglądając ten poradnik, wersję 12 cm kopyta BullTeez w wersji zakończoną kopytkiem uzbroimy tak samo jak wersję zakończoną twisterem. Zanim przejdziemy do nakuwania gum, chciałbym w kilku słowach scharakteryzować samą serię przynęt Westin BullTeez. Guma, tak jak widzicie, jest grubsza niż wyższa. Bardzo warto to wykorzystać, tę cechę, szczególnie podczas obławiania płytkich miejsc. Dzięki temu opór, jaki stawia przynęta w wodzie, jest większy, co pozwala nam na nieco wolniejszą prezentację tej przynęty w stosunku do przynęt o klasycznym, smukłym kształcie. Zbrojenie zaczniemy od modelu 7,5 cm, następnie przejdziemy do wersji 9,5 cm, później 12, 18, bardzo popularną gumę wybieraną przez Was na szczupaki i zakończymy to na wersji 22 cm. Zaczynamy od 7,5 cm wersji gumy Westin. Jak widzimy, guma ma haki offsetowe dające nam bardzo dużo możliwości, ale prezentację zaczniemy od klasycznej główki jigowej. Główkę przymierzamy. Jeżeli macie taką potrzebę, możecie zaznaczyć sobie miejsce, w którym ma wyjść hak i nakuwamy do samego końca. Wychodzimy hakiem i mamy gotową przynętę. Kolejnym sposobem na uzbrojenie gumy w wersji 7,5 cm jest zastosowanie czeburaszki. W tym wypadku jest to czeburaszka 5-gramowa, wolframowa. W pierwszej kolejności zakładamy na drut haczyk. Następnie umieszczamy go w naszej czeburaszce, oczkiem do góry, do zewnętrznej części czeburaszki. I przechodzimy do uzbrojenia naszej przynęty. Symetrycznie, wzdłuż środka, tak jak klasyczną główkę jigową. Dzięki takiemu zastosowaniu mamy przynętę nieco lepiej pracującą, inaczej pracującą jak na główce jigowej. Ma ona więcej swobody. Kolejnym ze sposobów, jaki wykorzystamy, jaki Wam zaprezentuję, jest zbrojenie w hak offsetowy.
Same korzyści ze stosowania haków offsetowych możecie usłyszeć w poradniku, jak to jest zbrojone, dotyczącego gum Westin ShadTeez Slim. Tamten temat jest dosyć szeroko omawiany i zachęcam do zapoznania się z tym materiałem. Hak offsetowy zaczepiamy na naszej czeburaszce w identyczny sposób jak prosty hak. Zbroimy czeburachę i tutaj mamy hak z wkrętką. Wkrętkę wkręcamy w korpus naszej przynęty. Po wkręceniu mamy przynętę swobodnie poruszającą się i umieszczamy nasz hak offsetowy. Tak uzbrojoną przynętą możemy penetrować praktycznie każdy krzak podwodny. Kolejną wersją gumy Westin BullTeez jest rozmiar 9,5 cm. Zaczniemy od klasycznego zbrojenia główką jigową. Jest to zbrojenie wystarczające przy tej wielkości gumy. W tym modelu również wykorzystamy możliwość uzbrojenia w hak offsetowy. Zaczniemy od moich ulubionych główek, czyli Gurza Yoki z wkrętką. Są to gotowe haki offsetowe, które w bardzo szybki sposób można umieścić w naszej przynęcie. W pierwszej kolejności wkręcamy wkrętkę w korpus. Cały czas staramy się, aby środek tej wkrętki był mniej więcej na środku naszej przynęty. Po umieszczeniu wkrętki mamy swobodnie poruszającą się przynętę, którą następnie nabijamy na hak. Tak wygląda guma BullTeez uzbrojona w hak Yoki. Również możemy nią obławiać wszystkie podwodne przeszkody. Guma się trzyma wystarczająco mocno główki, tak więc nie musicie mieć żadnych obaw, czy to wytrzyma.
Kolejnym zbrojeniem jest uzbrojenie w czeburaszkę z hakiem offsetowym. W tym wypadku są to haki marki Gurza serii Lex, wyposażone również we wkrętkę i w gumowy koralik. W pierwszej kolejności taki haczyk montujemy na naszej czeburaszce, a następnie wkręcamy wkrętkę w przynętę. Od początku trzymamy się środka gumy. Trochę już ta guma przeszła, ale jak widać w dalszym ciągu daje się ją skutecznie wkręcić. Po wkręceniu gumy przymierzamy nasz hak i wkuwamy się dokładnie w tym miejscu w środek. Gotowe. Przejdziemy teraz do 12 cm wersji gumy Westin BullTeez. Świetna przynęta szczupakowa. Zaczniemy od klasycznej główki jigowej. Przez środek do samego końca. Tak wygląda nasza guma. W tym wypadku również pokażę Wam, jak uzbroić ją w główkę Gurza. Wkrętkę tak samo wkręcamy. Zaczynamy od środka. Trochę poprawimy, bo już uciekła nam na bok. Trzymamy cały czas środek przynęty. Wkręcamy. Mamy przynętę zaczepioną, która trzyma się w wystarczający sposób. I przekuwamy w wymierzonym wcześniej miejscu. Hak, jak widzicie, pięknie nam się chowa w środek. Również możemy wbić ten hak jeszcze bardziej w środek w przypadku, gdy guma już jest mocno rozwalona. I tak wygląda nasza guma. Skuteczność zacięć będzie na bardzo zadowalającym poziomie. Ostatnim sposobem na uzbrojenie tej gumy jest hak offsetowy. Tym razem zastosujemy klasyczny haczyk offsetowy i czeburaszkę. W pierwszej kolejności zawsze montuję najpierw haczyk.
W taki sposób. I w tym momencie <clears throat> nakuwamy naszą gumę. Najpierw górną część, a następnie dolną. Poprawiamy i mamy gotową przynętę. Zdecydowanie preferuję rozwiązania z wkrętkami, ponieważ mniej uszkadzają gumę na tym przednim etapie, co powoduje to, że możemy ją używać przez zdecydowanie dłuższy czas. Przejdźmy zatem do 18 cm wersji gumy Westin BullTeez. Doskonała przynęta szczupakowa, bardzo często stosowana przez wędkarzy, szczególnie do obławiania podwodnych łąk, płytkich miejsc. Zaczniemy od zbrojenia w klasyczną główkę jigową. Tak wygląda uzbrojona guma w główkę jigową. Jeżeli takie dozbrojenie Wam nie wystarcza, możemy zastosować dodatkowo dozbrojkę umieszczaną na dolnym oczku główki. Przypominam, że wszystkie rozmiary haków, które widzicie w tym filmie oraz dozbrojki, możecie znaleźć w naszym poradniku, jak to jest zbrojone, dostępnym na stronie internetowej. Macie tam linki do poszczególnych produktów, tak więc nie powinniście mieć żadnych problemów z dobraniem odpowiednich dozbrojek do gum. Zaczepiamy dozbrojkę, a następnie umieszczamy ją w korpusie gumy. Dodatkowo możecie zawsze schować ten hak w korpusie przynęty. Kolejną z metod uzbrojenia Bullteeza w wersji 18 cm jest dozbrojka wkręcana w przynętę. W tym wypadku jest to dozbrojka z pojedynczą kotwicą. Na stronie również w alternatywnych zbrojeniach znajdziecie dozbrojki z dwiema kotwicami oraz nie na krętlikach, a na zwykłym drucie. Wkrętkę wkręcamy w przynętę Lokalizujemy pierwszy pin podtrzymujący nasze krętliki i drugi pin. Troszkę za daleko wyszedłem, przez to guma się nam automatycznie wykrzywia w dół. W takim wypadku należy wyjść nieco wcześniej. Tak wygląda nasza guma. Do tego zastosujemy obciążenie. Obciążenie jest oczywiście o różnych gramaturach, pozwala w bardzo szybki sposób zmienić gramaturę całej przynęty. Tak wygląda guma uzbrojona w pojedynczą dozbrojkę wkręcaną w gumę. Ostatnią metodą uzbrojenia gumy Westin w wersji 18 cm jest zbrojenie offsetowe. W tym wypadku mamy hak o szerokim łuku kolankowym. Może i nie zagwarantuje on wysokiej skuteczności zacięć, ale tak samo jak w przypadku gumy Westin ShadTeez Slim w wersji 18 cm pomoże nam w zlokalizowaniu ryb głęboko schowanych, czy to w podwodnej roślinności, czy w dużej ilości drzew podwodnych, które po znalezieniu takiego miejsca tak naprawdę możemy później w prosty sposób ponownie je obłowić zwykłą gumą uzbrojoną w klasyczny hak. Ok, przymierzamy naszą gumę, nasz hak i wkuwamy się. Najpierw zaczynamy od części przedniej, przekuwamy, przekręcamy naszą dozbrojkę, a następnie uzbrajamy już ją w hak offsetowy. O tak. W tym momencie mamy przynętę, którą możemy wrzucać w największy bałagan i bez obaw <laughs> przez ten bałagan ją przeprowadzimy. Cóż, zostały nam dwie największe wielkości gumy Westin BullTeez, czyli wersja 22 cm oraz wersja 30 cm. Pozwólcie, że <laughs> uzbroję tylko tą wersję, ponieważ do tej może się już przyczepić prokurator. Zabieramy się za 22 cm gumę Westin BullTeez. Już tutaj nie wygłupiamy się w główki jigowe, ponieważ guma jest zbyt duża. Skupimy się na dozbrojeniu na dwa sposoby. Pierwszym z nich jest wkręcenie główki bez żadnego haka do samego końca, a następnie dołączenia do zbrojki z dwiema kotwicami.
Dozbrojkę montujemy na dolnym oczku. Przymierzamy pierwszy pin oraz drugi. W taki sposób mamy przynętę uzbrojoną w dwie kotwice. Kolejną metodą uzbrojenia jest dozbrojka wkręcana w przynętę. Jest to zdecydowanie bardziej przyjazne rozwiązanie, ponieważ możemy w każdej chwili dołączyć lub zdjąć obciążenie o pożądanej zresztą gramaturze. Dozbrojka również posiada wkręt, który wkręcamy w przynętę do samego końca w taki sposób. I następnie lokujemy piny. Pierwszy pin, środkowy, tak żeby nam krętliki nie przeszkadzały, oraz ostatni pin zamykający. Do tak uzbrojonej przynęty możemy w każdej chwili dołączyć obciążenie i mamy gotową przynętę. W ofercie marki Westin jest również dostępny BullTeez w wersji 30 cm. Zbroimy go tak samo jak poprzednika, ale tym razem już się nie będziemy wygłupiali i wydaje mi się, że grono odbiorców tej przynęty jest na tyle wąskie, że doskonale zdajecie sobie sprawę, jak się z tą przynętą uporać. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam do odwiedzania naszej strony poradnika Jak to jest zbrojone. Znajdziecie w nim zarówno gumę Westin BullTeez, które zobaczyliście w tym filmie, jak i całą pozostałą ofertę gum zarówno tego producenta, jak i innych. Dzięki, do zobaczenia.